Dzień dobry w nowym vlogu, witam Was bardzo serdecznie. Ja, jak widzicie, się ogarniam od rana, włosy mokre, e, płateczki pod oczami, znaczy nie jest takie wcześnie rano, bez godzina dziesiąta, ale mm, powiem Wam, że wstałam dzisiaj o piątej rano, wzięłam szybki prysznic bez mycia włosów, bo musiałam wyjść rano z domu, dlatego nie chciałam ich myć od razu, bo e, no nie chcę się, wiecie, rozchorować, a coś czuję się znowu niewyraźnie, więc boję się, żeby nic mi się tam nie przytrafiło znowu. E, niedawno wróciłam, załatwiłam, co miałam załatwić e, i mm, biorę się za robotę w domu i za nagrywanie dla Was. Dzisiaj taki luźny strój, e, boyfriendy niebieskie, e, beżowa bluzeczka, bluza, którą bardzo lubię z cztery F, w ogóle bardzo lubię ubrania z cztery F, ona jest taka nie za długa, e, naprawdę są świetne te ich ubrania, bardzo wygodne. E, także za chwilę zdejmuję płatki, ogarniam się trochę, mm, tak wiecie, żeby taką energię dostać, e, i mm, biorę się za robotę, muszę poskładać suche pranie, rozwiesić y, mokre, zrobić następne i pokażę Wam parę rzeczy, bo byłam z rana na zakupach mm, w Rossmannie, ale nie będę Wam ich tak dokładnie pokazywać, bo ostatnio był taki haul rossmanowy, tylko tak na szybko mniej więcej co tam kupiłam i po co. A pokażę Wam więcej, jeśli chodzi o mm, kosmetyki, bo mm, przyszły do mnie dzisiaj paczki z Super-Pharm, bo zamawiałam potrzebne rzeczy i akurat były fajne promocje w Super-Pharm, także na pewno Wam tak dokładniej pokażę te paczki. Jeszcze chciałam Wam pokazać tylko, bo jak pokazywałam strój, zapomniałam o skarpetkach, bo to są takie super, słuchajcie, skarpetki z Harrym Potterem. Mam nadzieję, że widać, ale tak, Harry Potter, bardzo lubię je, zapomniałam, że je mam, bardzo długo ich nie nosiłam. Fajne skarpetki, a tutaj mam zakupy, które muszę właśnie rozpakować, to jest Rossmann i pieczywo, bo po drodze wracając z Rossmanna kupiłam pieczywo, także biorę się za te zakupy. Słuchajcie, nie będę Wam wszystkiego pokazywać, bo szkoda czasu, bo tu nie ma nic takiego odkrywczego. Kupiłam, co potrzebowałam z takich higienicznych rzeczy, ale z takich ciekawszych, co kupiłam na spróbowanie, to płyn micelarny, bo mi się kończy.
Mam teraz taki malutki z kalendarza adwentowego doktor Ireny Eris. I wiecie, on jest taki malutki, już go połowę zużyłam, więc um, potrzebowałam płyn do demakijażu oczu, bo ja używam płynu micelarnego do y, mycia twarzy normalnie, ale wiecie, do oczu lubię te dwufazowe, te takie bardziej tłuste, bo jednak one lepiej się zmywają. No i wzięłam na spróbowanie ten z Garniera dwufazowy z olejkiem, yy, z olejkiem, zaraz Wam powiem jakim, yy, arganowym. Tak, nie miałam go nigdy. Kiedyś używałam płynu micelarnego z Garniera, tego różowego, takiego, tego normalnego, nie dwufazowego. O, bardzo ładnie pachnie. I bardzo go lubię. Wracam do niego co jakiś czas. Natomiast teraz wzięłam sobie ten do oczu. No i rzecz, po którą poszłam tak naprawdę, najważniejsza, to Cif. Potrzebuję wyszorować zlew, umyć zlew, ale no Cif to jest najlepszy do tego mojego zlewu, a mi się skończył, więc potrzebowałam nowy. Kupiłam jeszcze taką piankę do golenia, była w promocji, a używamy jej. Co tam z takich ciekawszych rzeczy? Chusteczki mokre z Pampersa, bo używamy w domu trochę, już dużo mniej, bo przecież Julian już jest dawno odpieluchowany, ale jeszcze pupę wycieramy też takimi chusteczkami, ale do przedszkola. Będę robiła paczkę do przedszkola, to Wam pokażę, może w kolejnym vlogu, jak nie zapomnę. Do przedszkola są potrzebne takie chusteczki, więc właśnie zakupiłam, coś tam dam. No i w drugiej torbie to, co Wam chciałam pokazać, to kupiłam jeszcze sobie herbatki, bo mi się skończyły. Ja lubię te zioła mnicha herbatki i sobie kupuję zawsze na oczyszczanie, co jakiś czas piję, i na trawienie, bo nieraz jak, nie wiem, po imprezie jakiejś człowiek jest najedzony czy coś, to mi bardzo dobrze taka herbatka robi. Albo, oj, albo słuchajcie, yy, mówiłam już Wam kiedyś, że na przykład nie mogę jeść ziemniaków, bardzo źle się czuję po ziemniakach i ja ich ogólnie nie jem, ale czasem jak jest coś takiego z ziemniakami, no coś, co bardzo lubię, na przykład żurek ostatnio gotowałam i do żurku dodaję ziemniaki, bardzo lubię żurek i no na obiad zjem tego żurku, więc właśnie później, żeby nie cierpieć po tych ziemniakach, to taką <laughs> herbatkę na trawienie sobie wypijam. No i to tak, z takich y, ciekawszych rzeczy to tylko tyle. A teraz sobie to wszystko pochowam i później Wam y, pokażę, y, rozpakujemy razem paczki z y, Super-Pharm. O.
A tak w ogóle chciałam Wam się pokazać, bo zaraz muszę założyć okulary tak w ogóle, ale mm, miałam plan taki, że się podmaluję. Dzisiaj taka będę, wiecie, jednak jak człowiek nawet lekko się podmaluje, to jakaś taka energia jest inna, nie jest takim się, takim, że się nic nie chce. Przynajmniej ja tak mam. I jak mam taki słabszy dzień, to właśnie nawet jak nie, nie muszę wychodzić z domu, to jak coś tam sobie, wiecie, podrysuję, że tak powiem, to, to jakoś tak więcej zrobię, więcej działam. Natomiast plan był taki, że się podmaluję, ale się nie maluję, bo mam bardzo czerwone oczy, bardzo mnie szczypią i bardzo łzawią, słuchajcie, więc stwierdziłam, że jednak nie będę się malować. Nałożyłam troszkę sobie na powieki bazy, yy, dlatego że mam bardzo czerwone powieki. Nie wiem, czy to jest kwestia niewyspania. Wstałam też dzisiaj o piątej. Ogólnie ten tydzień słabo sypiam ze stresu, <clears throat> ale yy, w ogóle szczypią mnie dzisiaj i łzawią oczy, więc stwierdziłam, że nie będę ich katować. Tylko tą bazę nałożyłam, żeby właśnie przykryć tak trochę tą czerwień. Nie tuszuję rzęs ani nic nie robię, bo naprawdę będę się męczyć. Także nałożyłam tylko pomadkę ochronną, taką nawilżającą na usta. No i to tyle <laughs> dzisiaj z mojego malowania. Miał być makijaż, jest tylko pomadka ochronna. No ale no co poradzić, no włosy już cały czas jestem w ruchu, już prawie wyschły, jeszcze troszeczkę są wilgotne, więc je zaraz rozczeszę szczotką. No i tyle. Ok, chwila odpoczynku. Wyszorowałam zlew, umyłam kuchenkę i jeszcze za chwilę przetrę sobie na mokro szafki tak z zewnątrz w kuchni, dlatego że jakieś takie mam pochlapane, zachlapane ostatnio w przygotowaniu, nie wiem, co to tam się wydarzyło, więc je przetrę. I tak chwilę chciałam z Wami porozmawiać przy herbatce. Zrobiłam sobie Earl Grey z cytrynką. Pachnie pięknie, uwielbiam. I powiem Wam, że ostatnio miałam takie chwile słabości, bardzo stresujący tydzień, bardzo dużo się działo, takie, wiecie, mm, nie ogarniam pewnych rzeczy, na czas nie mogę zdążyć, nie mogę czegoś zrobić, na czym mi bardzo zależy. Mm, do tego jakieś tam przewijają się w międzyczasie choroby. No i tak się nawarstwiło. I wczoraj to już miałam taki dzień naprawdę mm, takiego mm, smutku, <laughs> takiego no załamania. Ale ja tak mam, że wiecie, ja mam taki dzień załamania, że chodzę zestresowana, yy, ale przychodzi taki moment, że mówię sobie, kurczę, weź się w garść, otrząśnij się. Yy, no i wczoraj tak wieczorem sobie siedziałam, bo Przemek usypiał Julcia, ja sobie zrobiłam herbatę i tak sobie myślałam i mówię, muszę się z tego amoku otrząsnąć, yy, bo mm, jakby to nic nie pomoże, ten stres, to wszystko, no jakby no cały czas czuję ten stres, bo jakby nie da się nad nim całkowicie zapanować, ale Stwierdziłam, że trzeba działać, bo jak będę siedzieć i myśleć o tym i się denerwować i przejmować, to jakby to nic nie zmieni, tak? Nie poprawi mi się, nie, nie zrobię tego, co mam zrobić i wiecie. No i tak sobie dzisiaj rano o piątej wstałam, tak sobie wczoraj zaplanowałam. Zrobiłam sobie listę rzeczy do zrobienia na dzisiaj. Zazwyczaj ją robię, bo wtedy jakoś tak mam większą motywację, więcej zrobię. I wstałam dzisiaj o piątej, wzięłam prysznic, tak dla pobudzenia. E, oczywiście ogarnęłam poranek, wiecie, szkoła, przedszkole, to wszystko. E, jeszcze poranek był ciężki, o, Kicia idzie. Kicia się tam przewija i mi ostrość zabiera. No i słuchajcie, ten poranek był ciężki, bo ogólnie z Julianem jest tak, że on, wiecie, często choruje, chodzi pierwszy rok do przedszkola i nie może się jakoś tak, wiecie, w to wprawić. On rano wstaje i mówi, że nie chce iść do przedszkola. Jak już pójdzie do tego przedszkola, to on nie płacze, on chętnie wchodzi, chętnie się tam, wiecie, odnajdzie, wychodzi z przedszkola bardzo zadowolony. Natomiast rano zawsze mówi, że nie chce iść. No i dzisiaj był ten dzień, więc było ciężko. A druga sprawa jest taka, że dzisiaj ma bal karnawałowy i trzeba było się przebrać. Oczywiście jest przebrany za Harry'ego Pottera, natomiast ym, on uwielbia się przebierać. Na balach mu się bardzo podoba w przedszkolu, ale oczywiście też nie chciał iść, yy, nie chciał się przebrać, bo do przedszkola on się nie chce przebrać, zawsze to jest taki, wiecie. No ale wiecie, jak to każda matka musi być mistrzem negocjacji, przekonałam go, przebrałam, nie było żadnego problemu w przedszkolu, ani nie płakał, ani nic, on nigdy w przedszkolu raczej nie płacze. Mm, natomiast jak weszliśmy, to był jakiś chłopiec, który tak płakał, że tak zestresował Juliana, że mówię, no już koniec, po noc, ale jakoś go szybko tam zawinęłam. No i wszedł, także zobaczymy, jak wróci, jak będzie zadowolony z balu. Mm, jedyna moja obawa jest taka, że no, żeby się nie pochorował, bo wczoraj coś mi zaczął kichać więcej. Mm, u mnie jest tak, że nasze dzieci w ogóle nie kichają, słuchajcie. Jak dzieci zaczynają kichać, to znaczy, że będą jakieś chore w najbliższym czasie. No i Julian wczoraj tak trochę kichał i zobaczymy, bo wiecie, z tym balem to jest super sprawa, <laughs> tylko że wiecie, w grupie jest dwadzieścia tam parę osób, natomiast jak jest taki bal, to wszystkie grupy mają razem, to będzie skupisko stu osób, więc no boję się, w jakim on stanie dzisiaj wróci, czy nie wróci, wiecie, chory, albo czy jutro rano po prostu go przez noc nie rozłoży i czy rano się nie obudzi chory. No ale zobaczymy. Poszedł na bal, to jest najważniejsze, bo właśnie ja się staram, żeby on chodził na takie uroczystości, na takie, wiecie, wydarzenia, gdzie jest fajnie, gdzie się coś dzieje, bo to jemu się podoba i to go też zachęca do chodzenia do przedszkola.
No, taki jest ten rok, że on mało chodzi, bo faktycznie choruje. No ale kiedy tylko może, to niech chodzi. Ja też nie chcę go zabierać z tego przedszkola, w sensie wypisywać, bo jak pójdzie za rok, będzie to samo. Musi nabrać tej odporności, musi, wiecie, ten kontakt z dziećmi mieć. Im szybciej, tym lepiej. Ma już trzy latka, wcześniej go nie dawałam do żłobka, bo właśnie nie chciałam, bo się bałam, bo wcześniak, bo pandemia była. No i właśnie po tej pandemii też ta odporność jest słaba u nas wszystkich, nie tylko u dzieci. Jak widzicie, ja też ciągle choruję. Teraz też się tak czuję niewyraźnie, też już pokasuję, też już mam katar. Mam nadzieję, że mnie nie rozłoży, łykam te wszystkie swoje witaminy, nawilżam gardło, bo u mnie z tym gardłem jest ciągły problem, ono mnie teraz nie boli, ale ja cały czas mam tam takie piórko, które mnie smyra i cały czas kaszlę, no i nawilżam gardło. No i tak, zobaczymy, jak to wyjdzie chorobowo, ale wracając do tematu, otrząsnęłam się wczoraj i mm, dzisiaj działam. Także dzisiaj rano byłam właśnie już w sklepie, bo dzisiaj taki dzień domowy. Właśnie sprzątam sobie kuchnię, umyję jeszcze szafki, później mam trochę roboty na komputerze. Planuję dzisiaj poczytać książkę, a na jutro sobie tak planuję zrobić łazienkę, wysprzątać. No i tak codziennie po troszku coś tam, bo wiecie, to jest też tak, że czasem jest tak, że właśnie się nic też, jak człowiek ma dużo na głowie, to się nic nie chce, taki jest przybity. Pogoda nie pomaga. I dzisiaj też miało, oglądałam rano prognozę pogody, miało być piękne słońce, no ani grama tego słońca nie widać od rana. Także to jest takie wszystko przybijające i mm, trzeba czasem takiego sobie dać kopa, żeby właśnie zacząć działać, bo, bo są takie momenty zimą szczególnie, kiedy właśnie a nieraz się mówi, dobra, zrobię sobie dzień luzu, nic się nie stanie, zrobię to jutro, ale właśnie ja powiedziałam teraz nie. Teraz y, zaczynam od siebie tak wymagać więcej. No u mnie zawsze, no co, co mam sobie zrobić, to zrobię, co zaplanuję, ale właśnie w takich chwilach słabości nieraz mówię, dobra, zrobię to jutro, dzisiaj nie zdążyłam i ten. A teraz właśnie y, tak y, chcę tak więcej od siebie wymagać. Co mam zrobić, to mam zrobić, ale też nieraz odpuszczam to, że a już wieczorem miałam poczytać książkę, ale już mi się nie chce, już jestem zmęczona. Nie. Pół godziny, bo pół godziny, ale mam poczytać. Albo właśnie zrobić sobie tą pielęgnację, czy maseczkę nałożyć, trudno. Zmęczenie, nie zmęczenie, nie odpuszczam i robię to, co mam zrobić, także o, takie to moje jest wczorajsze, wynik wczorajszego, wczorajszych przemyśleń. Musiałam się wczoraj tak otrząsnąć z tego stresu, z tego, wiecie, amoku i dzisiaj już jest lepiej, dzisiaj działam i mam nadzieję, że w końcu wyjdzie słońce.
Ok, pogadaliśmy sobie i słuchajcie, e, rozpakowałam te paczki z Super-Pharm, bo były tak mocno zapakowane, tak zabezpieczone, że wyjęłam wszystko z pudełek, ale Wam pokażę. No i tak, e, ostatnio mm, dzieci używały innego szamponu e, do włosów, dlatego że dostały w prezencie. Ja zawsze kupuję im takie, które wiem, że dobrze na nich działają, ale dostali w prezencie takie gadżeciarskie, fajne z Avonu, żele pod prysznic i szampony, takie ze Spidermanem, wiecie. Ja, mnie Avon nie służy, ja nie mogę używać um, ani szamponów z Avonu, ani żeli pod prysznic, mnie uczulają. Po szamponach mam straszny łupież, gdzie normalnie nie mam w ogóle, a po żelach pod prysznic bardzo mnie skóra swędzi, dostaję wysypki. No ale dzieciaki nigdy nie używały, no i użyli. Nie było żadnej wysypki ani nic, ale na głowie coś tam się zaczęło dziać przy myciu włosów. Takie, no taka łuszcząca skóra im się zaczęła robić, więc zakupiłam e, mm, żel do mycia. On jest i do ciała, i do włosów, ale tu będzie z przeznaczeniem do włosów, e, do skóry suchej, z Musteli. Uwielbiam produkty Musteli. Julian jak był mały, to używaliśmy przy problemach z ciemieniuchą, bardzo nam pomogły, także są super. I do tego jeszcze <clears throat> żel pod prysznic, taki właśnie do mycia ciała, też z Musteli, taki olejkowy bardziej, takiej konsystencji olejowej. Ja bardzo lubię, one fajnie nawilżają i natłuszczają skórę. Ja sama lubię ich używać. Do tego y, Cetaphil, mm, duży, ten balsam, skóra sucha, normalna, wrażliwa, wrażliwa, balsam do twarzy i do ciała. Y, on tutaj będzie raczej z przeznaczeniem do twarzy. U mnie w przypadku jakiegoś przesuszenia albo problemów takich, wiecie, trądzikowych. No i to jest też dla Stasia, dlatego że on wkracza już, wiecie, w taki powoli, powoli wiek dojrzewania. Zaczynają się jakieś pierwsze wypryski, pierwsze jakieś takie problemy skórne. Ja nie używałam go nigdy, ale wiem, że jest bardzo zachwalany, bardzo ma duże, dobre opinie, że bardzo fajnie nawilża, łagodzi i nie zapycha. Także to jest z myślą o Stasiu. Więc no my tutaj, ja tutaj pilnuję, jest kładziony nacisk na tą pielęgnację u niego, żeby wiecie, no żeby nie było problemów. Lepiej zapobiegać niż leczyć trądzik, tak? Jeśli chodzi o Garniera, jeszcze wzięłam, pokazywałam Wam wcześniej, że w Rossmannie kupiłam y, y, płyn micelarny z Garniera, y, ten taki do demakijażu oczu dwufazowy i tutaj z Super-Pharm jeszcze taki malutki, wzięłam tej małej pojemności i ten jest też, ym, też właśnie taki olejowy, dwufazowy, ale ten jest chyba, z czym on jest?
Wzbogacony o argininę. Także zobaczymy, też nie miałam go nigdy. Do tego zmywacz do paznokci, bo mi się kończy i właśnie boję się, że jak sobie pomaluję i coś pójdzie nie tak, to nie będę miała czym zmyć. Z Bourjois mm, korektor. Korektor taki mały, bo nieraz się przydaje właśnie pod oczy, pod, żeby zakryć sińce i tego typu rzeczy, a na Bourjois było minus pięćdziesiąt procent. W ogóle wszystko było chyba na promocji. Ta Mustela była jakoś trochę taniej. Garnier i w ogóle Cetaphil i, i, i Bourjois to było chyba minus pięćdziesiąt procent. I jeszcze z Garniera wzięłam na spróbowanie, bo nigdy nie miałam, a skończył mi się peeling do twarzy. I wzięłam peeling morelowy z olejkiem morelowym do każdego rodzaju skóry. Wygląda on tak. Zaraz sobie otworzymy. Bardzo mnie on zaciekawił. Także o. Przetestujemy, zobaczymy. Oj. No bardzo ładnie, tak świeżo i delikatnie pachnie. Jest taki drobnoziarnisty, jak to do twarzy. Ostatnio używałam w ogóle enzymatycznych, ale chciałam właśnie spróbować, bo ja lubię jednak te ziarniste też. Także zobaczymy. No i ostatnie rzeczy to są dwie paczki um, wacików Kindi. W ogóle jeszcze słuchajcie, jeśli chodzi o ten Cetaphil, dajcie znać, czy używacie i jak Wam służy, bo ja mówię, ja pierwszy raz kupiłam, ja się przymierzałam do niego bardzo. Te produkty do pielęgnacji są zachwalane, one nie są może jakieś super tanie, ale na promocjach można fajnie wyhaczyć i w ogóle właśnie była promocja w Superpharmie i e, też z okazji walentynek była darmowa wysyłka. Ja to zamówiłam wczoraj, słuchajcie, i dzisiaj do mnie już przyszły, <clears throat> przyszły te paczki, bo to było w dwóch paczkach, dwa zamówienia. <clears throat> Także no naprawdę bardzo szybko zadziałali, ale właśnie zobaczymy. Ja też sobie poużywam tego, dajcie znać, jak to, jak to u Was jest, czy, czy korzystacie, czy do ciała, czy do twarzy właśnie, <clears throat> bo wiem, że, że ludzie bardzo to chwalą.
I oto witam Was już wieczorem. Zrobiłam sobie właśnie taką podstawową pielęgnację, umyłam twarz i zrobiłam ten peeling z Garniera, który dzisiaj kupiłam, który Wam pokazywałam. Powiem Wam, że jest ok, jest bardzo delikatny, bardzo drobnoziarnisty, więc myślę, że nawet dla osób z wrażliwą skórą będzie w porządku, jeśli nie macie jakichś dużych problemów z nadwrażliwością. Bardzo delikatny zapach, bardzo delikatne drobinki, także ok.
Jak efekt? Zadowalający, jak za tą cenę nie ma jakiegoś efektu wow, ale jest spoko, ok, twarz milutka, mięciutka po nim. Także teraz będę już nakładać tonik, yy, później serum, krem pod oczy, krem na noc i to będzie koniec dnia dzisiejszego, także żegnam się z Wami, dziękuję Wam za oglądanie yy, i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Dobranoc, pa pa!